Siemano wszystkim, z tej strony Kiwo i witam was w kolejnym... No, teraz to wyjdzie czwarty odcinek, bo jednak tamten już przerobiłem na cztery.
Did you drink too much again?
Too much?
A to jest już czwarty, czyli myślę, że też zrobimy kolejne trzy odcinki.
Not nearly enough. Who's up for a single malt breakfast?
Zaraz. dziesiąta trzydzieści cztery. O, e-maila dostałem, czekajcie. No to jest. Dobra, później przeczytam, nie będę na nagraniu przeczytał. Gdzie? Która jest? trzydzieści pięć. O, tak myślę. W sumie mam dużo czasu, a jakoś mi się trochę grać chce. To sobie pogramy.
I am selling more
A, i w końcu odkryłem jednak, które to było moje ulubione auto. E,
Nice little village you got here.
to nie to. To to z tym y, <laughs> urwanym kołem, to znaczy prawie urwanym kołem. E, dopiero sobie teraz przypomniałem, dlaczego to było moje ulubione auto i wyszło na to, że cholerstwo kurde jest zwinne! Nie dość, że małe, e, rozwalone, rdza na rdzy, e, dziura na dziurze, nie wiem, czy to w ogóle jest możliwe, ale spoko. E, koło prawie co odpada. Z silnika, o właśnie, moje ulubione autko. Z silnika się dymi, z, jak z komina, nie wiadomo co, ale cholerstwo jest szybkie i zwinne. No właśnie, więc takim rozwalonym wyglądem to też takie dosyć fajne. Kurde, czy te samochody muszą być lepsze, jeśli są bardziej rozwalone? Ja nie mogę. Fucking logic. Masakra z tymi autami. No, ale w sumie fajnie. To pokazuje, że jednak stare, nie, że jednak stare, ja, ale jare. Więc ja tu się nie będę kłócił. Ja nic, nie, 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 nie. Dobra, idziemy na misję. Zobaczymy, co mamy.
Go tell Luke the job's done.
Misja, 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 misja. Poproszę misję. Yy, po, nie, zaraz. Przed misją. Dawaj amunicję. Się leczko skończyła. Dynamit. Dobrze. Ej! Ja chcę... O właśnie.
No. Aha, dobra, tu jest amunicja. Dobra. Nie chcę, nie chcę. Ja mam... Czekajcie. Bo ja mam... Jasna cholera. Krótki karabinek. Jak się nazywa? Wait, what? Nie ma ammo do tego? Chyba, że to jest to. Dobra. Zobaczymy, jak wyjdziemy. Najwyżej będę tego żałował.
That was well done, my friend. The resistance grows stronger each day.
Ej, jestem tutaj!
Wherever there is a will to fight, our patriot soldiers will stand ready to strike back against the Nazis. Vive la France! That's all fine and dandy, but we'll need more than slogans when the bullets start flying. We have men ready to fight at your command. From now on, when you give the word, they will come.
A, ja z tego pamiętam mało korzystałem. Chyba z, z trzy cztery razy może z tego skorzystałem.
You did a fine job nursing Luke back to health. He owes you.
No. The people of this city owe Luc a debt.
You seem rather taken with him.
He is an extraordinary man. People are whispering his name all over Paris. They are calling him the hero of La Villette.
Luke's the hero, is that it? I suppose I'm just his chauffeur.
Jealous?
Bollocks.
I promised Luc I'd deliver a package for him. I thought you might like to be my chauffeur for the day.
Oh, you want to ride with me? Be glad to.
Bon. Meet me out front when you are ready to go.
Dobra, to poszoferujemy naszej piękności.
So where is this package?
I have to pick it up.
So we'll need a car.
Ależ proszę bardzo! No problem.
Thanks for the ride. Luc thanks you too.
A, temu też odpada koło, tylko że inne.
Who is Luke, anyway? He's supposed to be somebody famous.
No dobra.
Before the war, Luc was one of the most popular authors in France. His family was as rich as royalty.
It's funny. He doesn't strike me as the posh type.
The Nazis declared his writings subversive. They confiscated his property and burned his books. Luc was left with nothing.
Is that why he hates him?
Luc is not driven by hate. He fights because he loves his country.
Upysy. Uwaga! Eee, dało się. Jezu Chryste. Już myślałem, że auto zablokowałem. No, mm.
This will not take long.
No, bardzo proszę, poczekam.
All set?
Oui, merci. Now, we just need to make the delivery.
No. O kurde.
So why'd you wait so long to give us a shout? I mean, I'm glad you did. It's just, well, it's been ages since we hung about like this.
I have not been out much since what happened to Jules.
Oh, well, I can understand that.
Oh, well, it does not seem to have slowed you down much. The girls at the Belle tell me you love to drink them all under the bed.
Uh, I think you mean under the table.
Do I? Well, I'm so glad you sobered up in time to help me with my little errand today. I promise you will not regret it.
Zaraz się zdenerwuję. Czemu tu takie spoilery lecą? Dobra, ciul, już tego nie będę cenzurował. W sumie zapomniałem nawet tamtego zacenzurować, więc okej.
There it is.
Zapomniałem, że miałem cenzurować, a wyrenderowałem już.
Let me out here.
Trudno.
You sure this is it? This place is crawling with Krauts.
This will only take a moment.
Guten Tag, Fräulein. What is that you have there?
Oh, it is just some cheese and wine for Colonel Straub.
Straub is the lucky one, yeah? Go right in.
You are too kind.
No kobieto, szybciej. Teraz to biegnie, co nie?
Allez, go! Drive!
What's going on?
O ciul, bomba!
Holy shite!
Putain de merde! They're coming!
Why didn't you tell me you were planning to set off a fucking bomb? Are you out of your bloody mind?
I knew you would try to stop me!
You're damn right I put a stop to it. This isn't your fight.
You are wrong. They made it my fight when they murdered my brother. I volunteered for this.
Looks like you volunteered the both of us.
O, teraz ucieknij stąd. Z moimi umiejętnościami prowadzenia auta. Fajnie. No, dawaj już. A, ciul. Kurna, czemu oni we mnie strzelają? Szwaby zasrane. Nie!
Nothing to worry about.
Coś mi nie wyszło. Hmm. A, ciul, jedziemy tu.
O! O, to był dobry pomysł. <laughs> Jednak. Ja już się bałem. Dobra. Gdzie cię, sabotażystko, zabrać? Właśnie, w końcu sobie odgadłem, zgadłem, no. Sprawdziłem w Google tłumaczu, co znaczy, yy, w ogóle jak to się, jak to się czyta. Yy, trochę jak to słowo da, czyli sabucza, jakoś tak. Sabucza. A, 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 a. No mniej więcej. I tak, sabotażysta i tam było jeszcze sabotażysta, dywersant, coś takiego to znaczy. Nie ma to wielkiej różnicy. Ale to, jak mi to przetłumaczyło. A później jak sobie jeszcze zacząłem się bawić Google Tłumaczem, to aż myślę, że chyba zrobię <laughs> oddzielny odcinek na Google Tłumacza. Bo masakra, jak ja się uśmiałem, jak on tłumaczy. A jeszcze najlepsze jest, jak się włączysz przez mikrofon gadanie. O, to już wtedy jest zabawa. Myślę, że jak będę miał chęci... No jak będę miał chęci, to zrobię ten odcinek.
Sean, where are you going?
Later. First, I'll have a word with Luke.
Aha. Czyli będzie... Z buta wjeżdżam. Gdzie on jest? Gdzie on jest?
I'm going to scrub away his blood.
Z buta wjeżdżam! Eee.
What the hell's the matter with you? Now you're using girls to do your dirty work. I haven't used anyone. Those who serve our cause do so because they are patriots. I can't stand that word. I've heard it all my life from men with blood on their hands. This is not a cricket match. We don't wear uniforms, and we don't play by the rules. Every one of us must be ready to do whatever is necessary. I already lost her brother. I'll be damned if I'm gonna lose Veronique as well. She can have no part in this.
You once said that Jules was his own man. Well, I am my own woman. Do not presume to tell me what to do. Either of you.
Count your enemies, Luke. If anything happens to her, you'll have made one too many.
Oho, ho. Dosyć poważna groźba. No ale dobra, e, ty ziomuś coś masz dla mnie? Jakąś misję? Misiałkę masz dla mnie? Ej! Mówię do ciebie.
I've seen you before, haven't I? The night we broke those Legionnaires out of the German lockup.
Yes, I was there. I was a captain in the Legion. Now the men call me Le Crochet. The Hook. You can see why. The German jailer who took my hand fed it to his favorite dog.
You're still alive and free.
O ciul, ten bez ręki jest.
Yes, thanks to you. But some of my men were not so lucky. This German, he has a lot to answer for.
I know what you mean.
The German is here in Paris. I'm told he has a taste for the sort of flesh one finds in the red light district.
He tours the alleyways at night with his bodyguards, feeding his deviant appetites. The working girls are terrified of him.
We can't abide that sort of perversion in our lovely city now, can we? I'll take care of it.
I want him to know why he is dying. Make sure he hears my name before he breathes his last.
Ohoho. Nie zdążyłem dużo doczytać, ale coś czuję, że będzie ciekawa misja. <coughs> Kurde, jeszcze mnie kaszel trzyma. I to zazwyczaj wtedy, kiedy nagrywam. Dobra, lecimy do autka. Udaj się do dzielnicy czerwonych latarni. A to nie jest tam przypadkiem... Mm, gdzie my mieszkamy? Chociaż mogę się mylić, bo ja tam dużo nie pamiętam. Ale tak mi się zdaje. Hmm. Niu. Driftem szmato. No jedziemy, jedziemy. Nie no, bez kitu, szybkie to autko w ciul. Aaaa! Dobra, jednak to nie tam, gdzie my mieszkamy.
This bastard shouldn't be too hard to find. I know this neighborhood like the back of my hand.
What the fuck? No, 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 no. O, było blisko. Dobra, oni tu podchodzą, więc ja sobie... No mniej więcej tędy podejdę. Albo nie, albo nie! Uff. Kurna, szwaby głupie.
Seltsam.
Co? No co? Wyryło dawno nie dostał? Przestań się obracać, baranie. No fu. O. A to puf. Leżeć. Właśnie, czy to jest do tego amunicja? Tak, to jest do tego amunicja. Narysowamy. Więc sprawdzałem, czy to jest ta amunicja, co, którą kupiłem, co nie? Żeby zaraz nie było jakichś <laughs> głupich myśli. No, skakuj, skakuj, skakuj. Kikusiaj mi tam. A, to już nie możesz, tak? E, jednak on jest trochę gorszy niż, niż na przykład... E... Boże, ile ich było? Altair, Ezio i ten z trójki. Bo w czwórkę nie grałem jeszcze. Eee, chociaż oglądałem, ale... Tak, oglądałem całą serię u kolegi, ale nie grałem, więc dla mnie to jeszcze nie jest zaliczone, że mam ukończoną grę. W ogóle nawet nie pamiętam, jak mają bohaterowie w tej grze, no to spoko.
Auch wenn's verrückt klingt. Ich vermisse Tunesien.
Hmm. Dobra, gościa się pozbędziemy po cichutku. No, jeżeli wskoczę na tą drabinę głupią. Dobra, gdzie on jest? W ogóle ten napis spuść się, to jest masakra. Lecisz! Wow! No i właśnie to kochałem. Teraz muszę szwaba zabić, tak? Ależ bardzo chętnie. Oj, trochę za wysoko. Tylko się przebiorę za szwaba. Spuść się. Ładnie tak! Nie o takie spuszczenie mi chodziło. Dobra. Przebierz się. Ciuchy się przydadzą. Tego kochanego Wehrmachtu. Tak, szwab jest tam. Ale się bardzo chętnie go zastrzelę stąd. O matko! Zapomniałem, że muszę jeszcze tego kolesia powiedzieć. Eee, głupie. No ale jak chcę, żeby usłyszał, no to ciul usłyszy. Jakoś będziemy musieli to zrobić, żeby usłyszał. To na pewno. Dobra, teraz szybciej weszliśmy. What the fuck? K. O Boże. Boże, co ja zrobiłem? Jeszcze raz. Ja mam lepszy pomysł. Hmm. I po prostu chamsko rozjadę. Za tego się przebrać nie mogę. Nie. No to zem sobie pomógł.
Rede oder ich werde ungemütlich.
Hmm. To jest tak myśleć. Ej, no wait, what?
Er kann sich nicht verstecken. Auf in der Schlacht!
Nie no, więcej ich przyjechać nie mogło.
My God, you
Shut the fuck up. Dobra, ciul. No, schowaj broń. Dobra, przesłałem po, o ten wiadomość. Teraz spadam stąd. Nie, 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 nie. Nie, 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 nie. Bierz auto. Zrobiłem zadanie, zrobiłem, więc się... O fu. Odczepcie. Z drogi, śmiecie. Wio, wio, szwaby głupie. Urw. A gin! A jednak nie. Oj. Hmm. Jakby tu uciec, jakby tu uciec. A ucieknę tędy. O, uciekłem w ciul. O, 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 jest ucieczka. Dobra. Kurde, z tej, z tej gry można robić takie fajne sceny, jak takich ucieczek. Jakie są w tych starych filmach. Czyli wiecie, po tych ee, no, uliczkach i tych innych. Tylko najpierw trzeba się nauczyć prowadzić samochód. Fu! No, ciul, już mi samochód dymi. A to jest zły znak. Walaj się. No ile ich? No, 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 no. Wreszcie. O, o S K, czyli niech zgadnę, Skyler.